Witam serdecznie na kanale Fundacji Słowiańskie Powroty. Szanowni Państwo, na wstępie chciałem oczywiście powiedzieć, że wszystkie filmy, które do tej pory robiłem i które będę robił teraz, oczywiście nie stanowią żadnej, broń Boże, porady medycznej. I to wszystko, co pokazuję i co mówię, możecie stosować tylko wtedy, jak nie będzie aptek, leków i lekarzy. Jeszcze jedno na wstępie chciałem się odnieść do komentarza pod filmem DMSO. Dziwnym zbiegiem okoliczności po nagraniu filmu z Marcinem Bustowskim pojawiły się takie dziwne komentarze. 5 zł zarobku z jednego jest i tam jeden pod filmem DMSO, chyba z tego co pamiętam, podpisuje się fitoterapeuta Gumpek, Głupek czy Głupek, no nie wiadomo jak on tam się podpisuje. Kolego, chciałem Ci tylko przekazać, bo nie chcę marnować czasu, gdyż mam tutaj do przekazania wiedzę. Po prostu zajmij się czymś innym albo się doucz i dopiero wchódź. No chyba że te 5 zł z tego komentarza, które tam 3 napisałeś, no to jest twoje całe utrzymanie i na tyle cię w życiu stać. Ale dobrze, szanowni Państwo, przejdźmy dzisiaj do tego tematu, który jest ważny tak naprawdę. Nie przejmujmy się głąbkami czy tam kimkolwiek. Może tutaj kamera pokaże, co tu chcę dzisiaj Wam zaprezentować. Oczywiście mamy tu dwa zielska, rosną koło siebie. Jest to nic innego jak babka lancetowata i taka licha, ale jest, no takie warunki, po prostu babka szerokolistna. Szanowni Państwo, jest to środek leczniczy używany już od ponad 3000 lat, znany w różnych medycynach. Przenoszona była nawet do medycyny, przenoszona była na różne tereny, rejony. Występuje jeszcze babka plesznik. Tu jej nie ma, ona w naszych warunkach bardzo ciężko rośnie. Ale co chciałem Wam powiedzieć, jest to, każdy widząc taką babkę, no to powie, każdy sobie od razu skojarzy, że tym zawsze babcie czy coś nacierały nam jakieś ukąszenia, jakieś na rany przykładały, stłuczenia, opuchliznę, gdzieś kostka się stłukła. Tak, oczywiście, to jest jedno, tak jest. To ta babka czy ta działa bardzo pięknie, jeżeli ugryzie nas tam trzmiel, komar, takie te nacieramy, zgniatamy to, nacieramy tym sokiem i po 15 minutach swędzenie i wszystko odchodzi. Ale szanowni Państwo, ta roślina, te dwie rośliny mają dużo bardziej po prostu większe zastosowanie. Są to fenomenalne, lecznicze, w większości, panie Głumpek, udowodnione po prostu pracami naukowymi działania. Przede wszystkim co zawierają? Tu skupimy się na liściach głównie, bo to jest najbardziej środek zielarski, liście, prawda? Zawierają przede wszystkim, co one tu zawierają? Mają bardzo dużo witaminy C, witaminy K, witaminy z grupy B, posiadają w swoim składzie dużo potasu, żelaza, boru, co one tam jeszcze, fosfor, magnez. Także tak, jak działają te napary lub wyciągi, o których ja później powiem, po prostu działają przede wszystkim przeciwzapalnie, antyseptycznie, wykrztuśnie przede wszystkim, przeciwnowotworowo również oczywiście, to jest potwierdzone.
I wspomagają trawienie. Ale jak możemy to zastosować? Zarówno tą babkę zewnętrznie, jak i wewnętrznie. Może tu powiem najpierw o wskazaniach wewnętrznych, na co stosujemy. Jeżeli ktoś ma kaszel taki mokry, ten kaszel nie może odkrztusić, dusi się, bardzo dobrze robić sobie napary z takiej babki. Super usuwa wydzielinę. Przy takim kaszlu wyrzuca to wszystko i bardzo dobrze. Na co jeszcze? Zapalenie gardła, zapalenie krtani. Równie dobrze. Można sobie płukać tym, popijać to. Przy jakichkolwiek przeziębieniach stosujemy to. Co ważniejsze, choroba wrzodowa, udowodnione badaniami. Choroba wrzodowa żołądka, dwunastnicy, zapalenie żołądka, jeżeli ktoś posiada, jakieś stany zapalne, tak samo jelit i tej dwunastnicy, kamica moczowa również bardzo ładnie wspomaga leczenie. Stany zapalne nerek, jeżeli ktoś ma przewlekłe zapalenie nerek, warto stosować ten napar. Nie ma przeciwwskazań tu przy tych ciężkich zapaleniach nerek. Co jeszcze? Jeżeli ktoś ma jakiś krew w moczu, krwiomocz, to tak samo. Co można jeszcze, co mógłbym jeszcze powiedzieć? A jeżeli ktoś się czuje taki znużony, teraz ludzie mówią, nie mamy siły, nie chce mi się nic zrobić, przesiedzi pół dnia, nic nie robi, to takie właśnie to stosujemy, tu będzie wyciąg alkoholowy najlepiej, zaraz powiem, jak go zrobić, może szybko przejdę po prostu do tego, jak działa zewnętrznie. Jeżeli ktoś ma zewnętrznie ten napar, stosujemy po prostu łyżka stołowa na szklankę wody, zalewamy, czy do picia, czy do przemywania, czy do oczu, stosujemy tak samo. Czyli zapalenie powiek, spojówek jakieś, to po prostu możemy sobie z tego robić okłady, jakieś czyraki. Wiadomo, czyraki jakieś przetłuszczające włosy, jeżeli ktoś ma płukankę z tego samego naparu i to przetłuszczanie odchodzi nam po prostu. Co jeszcze? Trądzikowa skóra. Tak samo, prawda? Możemy sobie zrobić przede wszystkim głębokie żylaki. Jeżeli ktoś ma tak zwane głębokie żylaki, czyli one nie są tak uwydatnione na zewnątrz, tylko one są bardziej w głębi tych naszych, głównie tutaj nóg, to tak samo możemy zrobić sobie taką prostą maść. Bierzemy 15 ml wywaru, o którym zaraz powiem, i 15 ml tłuszczu, najlepiej gęsiego, można, to się miesza i powstaje nam <clears throat> bardzo fajna maść do smarowania. Ale może powiem teraz już, przejdę, szanowni Państwo, jak zrobić taki wyciąg alkoholowy. Otóż bierzemy 100 gram liści i siekamy ich, siekamy ich, takich surowych liści, czy tej babki, czy tej, siekamy, siekamy, zalewamy pół litra wódki i odstawiamy na 20 dni w ciemne miejsce i oczywiście w ciemnym szkle, gdyż żeby nie traciła wartości, nie tracą tu wtedy te, i po prostu nie traci wartości ten. Ma być w ciemnym szkle. Po 20 dniach po prostu jeżeli komuś przeszkadza ten zbyt dużo alkoholu, można ją odparować, otworzyć. Oczywiście w ciemnym szkle, żeby była przechowywana.
I wtedy jak to stosujemy właśnie? Stosujemy 2 razy dziennie po 2 łyżki stołowe na około 150, czyli 3/4 gdzieś tak szklanki wody i działa to na nas ten nasz wyciąg alkoholowy to właśnie wzmacniająco, że mamy siłę, chce nam się pracować i tak dalej. Co jeszcze możemy z tego zrobić? Możemy też zrobić syrop ze świeżego soku. Wyciskamy 100 ml takiego świeżego soku z tych naszych babek. Wyciskamy 100 ml miodu, dajemy płynnego, tak lekko to podgrzewamy, niezbyt mocno, żeby się to ładnie nam wymieszało. Sok z jednej cytryny i ewentualnie do smaku można sobie tam dorzucić goździki, też mają przeciwzapalne różne zastosowanie. I właśnie tak możemy po prostu się tym leczyć. Jeszcze wspomnę o tej maści właśnie. Jeżeli tą maść robimy, to bierzemy 15 ml właśnie tego wyciągu alkoholowego i dodajemy 15 ml tłuszczu, najlepiej gęsiego, bo wiadomo te <clears throat> jakieś tam różne środki, które można kupić, czy tam te linomagi, czy nie linomagi, no nie wiadomo co one mają do końca w składzie, aczkolwiek najlepiej zastosować tu tłuszcz gęsi i po prostu, szanowni Państwo, <clears throat> także musicie znać te rośliny, gdyż jak nie będzie aptek i leków, jak już wspomniałem, to będziecie w stanie zwalczyć wiele chorób i korzystajcie z tego, co daje nam natura i uczcie się, bo za chwilę już nie przyjmują, już jest ciężko dostać się do lekarzy, a jak będziecie to wiedzieć, to zawsze lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć. To pokazał na przykład tego pana Głąbka komentarze. Także może na tym, szanowni Państwo, to już wystarczy. O, tu mamy jeszcze odwalę. Na tym, szanowni Państwo, może zakończymy. Także dziękuję serdecznie. Zapraszam do sklepu na www.potengasłowian.pl, jak również do subskrypcji, jeżeli się komuś podoba. Dziękuję bardzo.